No i znowu mija rok i znowu nadchodzi święto Bożego Narodzenia. I takie święto powinno być dla każdego z nas bardzo ważne. Jak sama nazwa wskazuje, chodzi o Boże Narodzenie, a więc Bóg rodzi się w nas jako w duszach, a tym samym w nas jako w ludziach, ponieważ my jesteśmy świątynią Świętego Ducha, świętej świadomości, jesteśmy świątynią boskiej miłości. Każdy dzień powinien być Bożym Narodzeniem, a nie tylko jeden dzień w roku. I tak to postrzegają ludzie, którzy już się zbudzili. Ludzie, którzy jeszcze nie zbudzili się, biegają od sklepu do sklepu i tradycyjnie kupują ile się da wszystkiego, czego nauczono ich w domach, że tak wygląda tradycja. Człowiek, który już zbudził się i uwolnił się od wszelkich ceremonii, tradycji, dogmatów, pojęć jak święta, wie, że każdy dzień, każda godzina, każda minuta jest święta, że każda komórka jego ciała fizycznego jest święta, że on sam jest częścią świętej świadomości, że sam jest świętym prawem, uniwersalnym prawem, jednym z praw, na które składa się całe uniwersalne prawo. Nie mam nic przeciwko prezentom, każdy naród ma swoje tradycje. Nie mam nic przeciw ceremoniom i dogmatom, jeżeli ktoś lubi te rzeczy i mają one dla niego wartość. Uważam jednak, że każda tradycja jest utrwalaczem i nie pozwala zmienić świata, nie pozwala poszerzyć horyzontów świadomości. Utrwala stereotypy, utrwala stare programy, które są w gruncie rzeczy częścią programowania umysłów. To samo dotyczy Sylwestra, to samo dotyczy u Żydów świąt Hanuka, Bar Micwa czy Jom Kippur. To samo dotyczy u innych narodów różnego rodzaju obrządków religijnych.
One wszystkie znikną. Im wyższa będzie świadomość, im więcej ludzi zrozumie, że każdy dzień jest święty, tym więcej ludzi będzie budzić się w duchu. Ja jestem życiem, ja jestem świątynią, w której dochodzi do Bożego Narodzenia. Ja rodzę się z każdą chwilą jako dziecko Boga, dziecko boskiej świadomości, ponieważ tylko jeden jest święty, nasze życie. Tyle tym razem. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego najlepszego i do następnego razu.